Kolekcja Symbols to magia prastarych amuletów przekształconych na dzisiejsze czasy, które wspierają Was w miłości, w dążeniu do celu, w odnalezieniu własnej wewnętrznej mocy. Zobacz kolekcję na schiele.pl. Kolekcja Symbols wykonana jest ze srebra próby 925. Pokryta jest warstwą szlachetnego palladu, 24-karatowego złota, 18-karatowym złotem różowym i szlachetnym czarnym rutenem. W tej kolekcji osadzone są cyrkonie jubilerskie białe, czarne w jakości Excellence, syntetyczny rubin, granatowy syntetyczny szafir, syntetyczny ametyst oraz przepiękny, błękitny syntetyczny akwamaryn. Każde dzieło z biżuterii jest osobno ręcznie obrabiane, dzięki czemu każdy egzemplarz jest niepowtarzalny. Kolekcja Symbols jest bardzo ciekawą kolekcją. Stworzyłam ją, przekształcając stare, prastare amulety na dzisiejsze czasy. Zobacz całą kolekcję na schiele.pl.